Tajemniczy ogród księżycowy. W odległym zakątku świata, ukrytym za mgłą czasu i zielenią starych, prastarych lasów, gdzie drzewa szeleściły tajemniczymi opowieściami, a mech pokrywał kamienie niczym najdelikatniejszy zielony dywan, istniało miejsce tylko z najcichszych, szeptanych legend. Był to tajemniczy ogród księżycowy. Miejsce, gdzie nie rosło w jasnym, palącym świetle słońca, a każda roślina, każdy gładki kamień, każdy maleńki strumyk ożywał dopiero gdy na niebie zawisł srebrny, jaśniejący księżyc. Tylko w jego blasku ogród księżycowy objawiał swe prawdziwe piękno i sekretne ścieżki. Pewnego wieczoru, gdy świat powoli i delikatnie pogrążał się w słodkim zmierzchu, a pierwsze nieśmiałe gwizdy zaczęły mrugać na wschodzącym niebie, zapraszając noc do objęcia ziemi. Wyobraź sobie, że znajdujesz się właśnie na skraju tego magicznego ogrodu. Powietrze jest chłodne, świeże, ale jednocześnie kojące, przesiąknięte słodkim zapachem nocnych kwiatów, które jeszcze nie zdążyły w pełni rozkwitnąć, ale już zapowiadały swoją obecność. W oddali słychać ledwie słyszalny, uspokajający szept, jakby drzewa w lesie odpowiadały sobie dawne historie. Przed tobą wznosi się stara, solidna, kamienna brama, porośnięta gęstym, aksamitnym bluszczem. Bluszcz ten, w miarę jak zapada zmierzch, zdaje się delikatnie jarzyć, jakby absorbował ostatnie promienie dnia, aby oddać je księżycowi. Za bramą widać jedynie głęboką, aksamitną ciemność, której nie przenikało światło ani z dalekich miast, ani nawet z pobliskiego, znajomego lasu. Ciemność ta jest zapraszająca, pełna obietnicy spokoju i ukrytych cudów. Gdy księżyc powoli, majestatycznie wspina się wyżej, rzucając swoje miękkie, perłowe światło na otoczenie, kamienna brama zaczyna delikatnie jarzyć się. Bluszcz na niej jakby nabiera jaśniejszych, bardziej intensywnych barw zieleni, pulsując subtelnym światłem. Brama otwiera się bezgłośnie, z powolnym, niemal niewyczuwalnym ruchem, ukazując ścieżkę. Ścieżkę z drobnych, jasnych kamyków, które migocą pod księżycową poświatą, jak rozsypane maleńkie gwiazdy. Ich delikatna, zapraszająca poświata prowadzi się w głąb tego niezwykłego ogrodu, krok po kroku. Wchodząc do ogrodu księżycowego, od razu czujesz i zauważasz, że to miejsce nie przypomina niczego, co znasz. To nie jest zwykły ogród. Zamiast soczystych, zielonych liści i barwnych dziennych kwiatów, otaczają cię rośliny o niezwykłych, srebrnych liściach, które odbijają każde drgnienie księżycowego światła, tworząc wokół ciebie eteryczny, oniryczny blask. Kwiaty, które do tej pory były zamknięte, powoli i z gracją rozchylają swoje delikatne płatki, ukazując barwy, które zdają się być utkane z mgiełki i najpiękniejszych snów. Delikatne fiolety, pastelowe błękity i etericzne, świetliste biele.
Ich zapach jest słodki, ale nie przytłaczający, niezwykle kojący. Otula cię jak najdelikatniejszy, miękki koc, który z każdą chwilą przynosi coraz głębsze ukojenie. Ścieżka prowadzi cię dalej, przez labirynt lśniących, lekko pachnących krzewów. Tutaj cisza jest tak głęboka, tak absolutna, że słyszysz bicie własnego serca, jego spokojny, miarowy rytm. Jest to uspokajająca cisza, która nie budzi lęku, lecz zaprasza do wewnętrznego spokoju. Jest ona przerywana jedynie delikatnym, ledwo słyszalnym szeptem księżycowego wiatru, który przesuwa się przez srebrzyste liście, tworząc melodię, której nie da się zapomnieć. Melodię kołyszącą do snu. Możesz nawet usłyszeć, jak niewidzialne istoty ogrodu, może małe motyle nocy, delikatnie poruszają skrzydłami, dodając subtelnego szelestu do tej nocnej symfonii. Podążając za światłem kamyków, docierasz do srebrzystego stawu, którego powierzchnia jest tak gładka, tak nieskazitelna, że odbija księżyc i niezliczone gwiazdy z taką dokładnością, jakby na wodzie tworzył się ruchomy, żywy obraz nocnego nieba. Na tafli stawu unoszą się lśniące nenufary, których płatki delikatnie pulsują własnym miękkim światłem. Jeśli przysuniesz się bliżej, bardzo blisko, możesz dostrzec spokojnie i z gracją pływające srebrne ryby, które wydają się być utkane z najczystszego księżycowego pyłu. Ich ruchy są powolne, niemal leniwe i niezwykle spokojne, hipnotyzujące w swojej prostocie. Na brzegach stawu, wśród miękkiego mchu, delikatnie błyszczą maleńkie, świetliste kamyki, które wydają się emanować własnym wewnętrznym blaskiem, tworząc ścieżkę do magicznego zakątka. Siadasz na dużym, gładkim kamieniu obok stawu, który wydaje się być naturalnie ukształtowany w idealne siedzisko, stworzone właśnie dla ciebie. Kamień jest chłodny, ale nie zimny. I natychmiast czujesz, jak delikatne ciepło przenika przez twoje ciało, rozluźniając każdy mięsień. Zamykasz oczy, pozwalając powiekom stać się ciężkimi. Wsłuchujesz się w delikatny szum wiatru wśród liści, w cichy, rytmiczny plusk wody w stawie, który wydaje się śpiewać do ciebie kołysankę. Twój oddech staje się głębszy i spokojniejszy. Każda fala oddechu unosi cię w górę, a z każdym wydechem delikatnie opadasz w dół, coraz bardziej wnikając w stan głębokiego, kojącego odprężenia. Poczuj, jak wraz z każdym oddechem opada z ciebie wszelkie napięcie, a twoje ciało staje się lżejsze i bardziej swobodne. Otwierasz oczy, czując się już znacznie lżej i spokojniej. Zauważasz, że ścieżka prowadzi dalej, w głąb ogrodu, zapraszając cię, byś odkrył jeszcze więcej jego tajemnic. Podążasz za nią, a światło księżyca staje się coraz jaśniejsze, choć nigdy nie oślepiające, zawsze delikatne i miękkie. Docierasz do altany, której ściany są zrobione z misternie przeplatających się lśniących płynączy, a dach z gęstych aksamitnych liści, przez które delikatnie przesącza się światło księżyca, tworząc na ziemi migoczące świetlne wzory.
W altanie znajduje się ławka, ale nie jest to zwykła ławka. Jest ona zbudowana z najmiększego mchu, zapraszająca do całkowitego odpoczynku i zanurzenia się w ciszy. Siadasz na niej, czując pod sobą niezwykłą delikatność i chłód mchu. Spoglądasz w górę, a przez misterną plecionkę liści altany widzisz, jak księżyc wisi wysoko na niebie, otoczony milionami niezliczonych gwiazd. Wydaje się, że każda gwiazda delikatnie migocze, jakby mrugała do ciebie, zapraszając cię do jeszcze głębszego relaksu. W tej chwili czujesz, że wszystkie twoje zmartwienia, wszystkie napięcia z minionego dnia rozpuszczają się w powietrzu ogrodu księżycowego niczym poranna mgła pod pierwszymi promieniami słońca. Pozwól im odejść, pozwól im po prostu zniknąć. Nieco dalej za altaną ukazuje się kolejny cud ogrodu księżycowego – księżycowa fontanna życzeń. Jest ona wyrzeźbiona z jednego, olbrzymiego, mleczno-białego kamienia, który sam zdaje się świecić delikatnym blaskiem. Z jej szczytu w trzech strumieniach płynie woda. Niezwykła woda, lecz srebrzysta ciecz, która wygląda jak stopione światło księżyca. Spada ona do niewielkiego basenu, tworząc najdelikatniejsze, rytmiczne chlupotanie, dźwięk tak spokojny, że natychmiast wycisza umysł. Podchodzisz do fontanny, czując chłód emanujący od kamienia, pochylasz się delikatnie i zanurzasz opuszki palców w srebrzystej wodzie. Jest ona chłodna i jedwabista w dotyku, a dotknięcie jej sprawia, że czujesz, jak drobne iskierki spokoju przepływają przez twoje ciało. Mówi się, że jeśli wyszeptasz najskrytsze pragnienie do tej wody pod osłoną księżyca, a twoje serce jest czyste, to życzenie może się spełnić, ale nie jest to życzenie na bogactwo czy sławę. To życzenie na spokój ducha, na wewnętrzną harmonię, na ukojenie. Zamknij na chwilę oczy, stojąc przy fontannie. Wyobraź sobie, że wszelkie niepokoje, wszelkie stresy znikają, spływając z ciebie jak krople srebrzystej wody. Pozostaje tylko czysta, spokojna przestrzeń w twojej głowie. Oddychaj głęboko. Wdech i spokój. Wdech i napięcie opada. Opuszczając fontannę, zauważasz, że ścieżka delikatnie zakręca, prowadząc do jeszcze głębszej części ogrodu. Tutaj drzewa są znacznie starsze, a ich pnie grubsze i bardziej poskręcane, jakby pamiętały początek świata. To jest ścieżka śniących drzew. Ich gałęzie są niczym ramiona, które delikatnie obejmują drogę, tworząc naturalny tunel, przez który przedostaje się tylko rozproszone światło księżyca. Wśród tych drzew nie ma żadnych kwiatów, tylko miękki, srebrzysty mech porastający ziemię. Gdy idziesz tą ścieżką, każdy twój krok jest cichy i miękki. Czujesz pod stopami aksamitny chłód mchu, który delikatnie ugina się pod twoim ciężarem. Tutaj panuje jeszcze głębsza cisza, przerywana jedynie bardzo subtelnym, niemal niesłyszalnym szelestem, który brzmi jak odległe westchnienia. To są sny drzew. Śnią na jawie, dzieląc się swoimi spokojnymi, starymi marzeniami z każdym, kto przejdzie ich ścieżką.
Możesz usiąść pod jednym z tych ogromnych starożytnych drzew. Oprzyj się o jego chłodny, ale poczuj jego solidny pień. Poczujesz, jak spokój i starożytna mądrość drzewa przepływają do ciebie, uziemiając cię i przynosząc poczucie bezpieczeństwa. Zamknij oczy i wsłuchaj się w te sny. To są sny o spokojnych korzeniach, o cichym wzroście, o deszczu delikatnie spadającym na liście, o słońcu, które delikatnie ogrzewa ziemię. To sny o niezachwianym spokoju bytu. Twój oddech staje się teraz jeszcze spokojniejszy, głębszy, bardziej miarowy. Poczuj, jak wraz z każdym wdechem wciągasz w siebie srebrzysty, świeży spokój ogrodu księżycowego, a z każdym wydechem uwalniasz wszelkie napięcia i myśli, które mogły jeszcze pozostać w twojej głowie. Pozwól im odejść. Jesteś bezpieczny, jesteś spokojny. W ogrodzie księżycowym nie ma miejsca na żadne troski, na pośpiech czy niepokój. Jest tylko głęboki spokój, kojące ukojenie i delikatna, otulająca obecność natury, która cicho zaprasza do odpoczynku. Czujesz, jak z każdym oddechem twoje ciało staje się coraz cięższe, coraz bardziej zrelaksowane, a powieki coraz bardziej opadają, gotowe zamknąć się w objęciach snu. Otacza cię aura bezpieczeństwa i absolutnego spokoju. Myśl o tym, że ten tajemniczy ogród księżycowy zawsze tam jest, czekając, abyś do niego wrócił, kiedy tylko poczujesz potrzebę odprężenia, ucieczki od codziennego zgiełku i odnalezienia wewnętrznego spokoju. To twoje osobiste, bezpieczne i spokojne miejsce, do którego zawsze możesz powrócić w myślach, kiedy tylko tego potrzebujesz. Gdy zanurzasz się głębiej w sen, czujesz, jak delikatny blask księżyca otula jak najcieplejszy kocyk. Słyszysz ostatnie, niemal niewyczuwalne, delikatne szelesty liści, cichy plusk księżycowej fontanny i czujesz słodki, kojący zapach nocnych kwiatów, które z każdym oddechem wypełniają twoje płuca spokojem. Twoje myśli stają się lekkie i swobodne, dryfując daleko, aż w końcu delikatnie znikają, jedna po drugiej, a ty zasypiasz, otulony spokojem tajemniczego ogrodu księżycowego. Śpij spokojnie. Niech sny będą tak piękne i kojące, jak to magiczne miejsce. Obudź się wypoczęty i pełen nowej energii.